Dzień dobry, widzowie!
Dzień dobry, dzisiaj okradamy znowu babcię, tylko że w nowym domu.
Okej, jestem. Tak. Robimy dzisiaj.
Jakiś willi, już bogatszy.
Tak, jakąś willę robimy.
Kraść?
Ale to sama babka jak coś. Nie, spokojnie, ta sama babka jest. Ta sama babka. Nie. Może dodadzą inne domy. Okej, weźmy.
W kuchni jest dużo.
A, utknąłem. Chodź do kuchni, chodź do kuchni. Okradamy najpierw kuchnię.
W kuchni jest dużo rzeczy.
No, w kuchni jest dużo.
Mam kryjówkę.
Mam pralkę!
Ej, ja mam jeszcze lepszą kryjówkę. Uda mi się?
<laughs> Idę do lodówki. Pomocy. Tak. Zimno, zimno jest. Jestem w lodówce. O! Zimno. Ja.
Ja mam lepszą kryjówkę.
Ale że ona daje pieniążki na ten. Ha? Serio? Czego szukasz?
Opa, co zrobić? Patrz to! Patrz, gdzie ja jestem.
Patrz.
Patrz to! Ej, ja
Nie ma. Gdzie?
to, Spiderman!
Jak ty się tam dostałeś?
Spiderman!
Jak ty się tam dostałeś?
Okej. Spiderman!
O, ja też się dostałem.
Ale na garażu to jest najlepiej.
Jest ciemno. Chodź do kuchni.
Ja
Szukamy szafki.
w kuchni mam kryjówkę. No, nie. Mam kryjówkę.
Okej, fajnie, mam tutaj.
Patrz to, jaka kryjówa. Patrz to! Idź do kuchni i szukaj mnie.
O, szafki jest.
To jaka kryjówa.
Czekaj. Ej, czekaj, nie mam psychy się tak kryć, a będę miał otwarte.
Ja idę na drabinę. Ja idę na drabinę. Idę na drabinę.
Czy ty mnie zauważysz?
Ja na drabinie jestem. <laughs> Ja na drabinie jestem.
Ale zostawiam, bo ja chcę, żebym nie zauważył.
Ej, dawaj, idź. A nie, jednak nie. Cześć. <laughs> Nie, na oknie patrzę. Cześć. <laughs> I wyobraź sobie na oknie masz złodzieja, który ściemnia pralkę.
Babcia, cicho!
A nie, co to jest?
Co tu szukasz? Nikogo tu nie ma.
<laughs> Okno.
Zauważysz w szafce. <laughs> Są tam znaczy...
Ej, idź na górę, idź na górę.
Czekaj już.
Jak to wygląda? <laughs> Patrz, jak to wygląda. <laughs> I ona mnie nie widzi. Ui. Ej, ukradamy basen.
Co?
Szkoda, że domu nie chce.
Ile jeszcze ten basen?
Szkoda, że nie można ją wsadzić do ciężarówki, nie? I wziąć cały dom.
Nie wracać. Nie pamiętam, którędy szedłem. A tutaj.
Nic tu nie ma. Uważaj na pułapki, bo ona jest pułapkożercą. Nie!
Wiesz, jak ja wygląda?
No!
Toalety?
Ui. Okej. No! Nie! O. Niestety zginąłem. Zginąłem. Halo? Halo, Fabian? Musiałem wydać Robuxy.
Jestem.
No, musiałem wydać Robuxy.
Sekund, co?
Musiałem wydać Robuxy. Obrazu nie da się wziąć, o. Coś jeszcze trzeba wziąć.
Po co mam drugą kryjówkę?
Szybko. <laughs> A ja tu marznę.
Co ja zrobiłem? Nie, co ja zrobiłem?
Cześć, babcia.
<laughs> Ej, ktoś zauważył, jak ja leżę.
<laughs> Cześć, babcia.
Widziałeś to, jak ja
No.
Co zrobimy?
Nie wiem. Co? Jak?
Dobra, do lobby.
Jak? Co za baba. Ała!
Jak
<laughs> Ała!
wyrzuciło.
Mam nadzieję, że... Ej, daj w piątkę!
Co?
Ej, zapytałem, kto jest moim widzem. To jest moim widzem. To jest moim widzem. Ej, daj w piątkę wszystko.
Nie, we dwójkę.
Ej, dam radę.
Ja chcę we dwójkę.
No dobra, dobra. Dawaj. No co? No. Dobra, teraz dam radę. Mam nadzieję, że za te Robuxy zostawicie lajka i suba, bo ja niedługo mam urodziny. Ja chcę do moich urodzin dobić.
Impreza.
Będzie impreza urodzinowa.
Ciekawe, jak tam będzie na imprezie.
No. Wszystko jej tutaj Ej, ja idę szukać kluczy. Szukam jej kluczy.
7 koła. Co zrobić?
Ja szukam jej kluczy. Ja klucze szukam. Masz kluczkę, babka? Masz klucze?
Nie, ja idę pod telewizor.
Biegnij!
Muszę się tutaj ukryć. Pod telewizorem.
No, utknąłem!
Gdzie? Nie przychodź tu.
Nie ma mnie tu.
To chyba nie ma co. Okiem. Ja ty mnie w ogóle widzisz.
Nie. Poszłaś spać.
No
Szukam jej szafy. O! Co masz w szafach? Tak! Czerwony klucz mam.
i o, się tu Pamiętam, gdzie to było. Na górze gdzieś to było.
Gdzie masz klucze?
Tam jeszcze z czerwonym kluczem.
Ej, ale chyba czerwony klucz będzie tam, gdzie są czerwone drzwi. No serio, przewróciłem się od schodów. Nie, nie chcę tego.
Nie, nie, muszę się tutaj już ukryć. Albo nie. Lecę po gram. Sos. Sos.
No ona. No, tam nikogo nie ma.
Ale winda. Bo to jest taka winda.
Sprawdzałaś tutaj? Jak ona? Ej, ale ja mam klucze. No. Rozrywałem te kartony. Jest żółty klucz.
Ej, uważaj, bo ten telewizor się powoli.
Wiem. Idziemy do jej pokoju. Aha! Do pustej przestrzeni miałem klucz. O nie, do strychu. Do strychu mam. Szafa. No! Help me!
I w ostatniej chwili.
Babcia.
A, nie, nie.
Banana, babcia. Babcia, ja szafę mam otwartą. I spać. No.
O!
Grzeczna babcia.
To paluch.
<coughs> Przeszedłem przez drzwi. Jak nam się to uda. Uj. No nie zamykaj. Cześć. Ale obrazu nie da się. O! Help me! No! <laughs> Schowałem się gdzieś.
Nic nie słychać. Da, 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 da. Nie chcę tam wejść. Nie, to nic nie ma. Uj. O nie, 16 sekund. Muszę iść na podwórko szybko.
Dobra, dlaczego ten telewizor musi mnie tak bugować? Ten telewizor musi tak bugować. Dobra, jeśli...
Ui. <laughs> Siema. Siema. Dobra, teraz dawaj, wychodź, bo ona idzie na dwórko i będzie mnie goniła. Cześć, babcia. Cześć, babcia. <laughs> Cześć. O nie, zauważyła mnie. Żebym nie spadł z okna. I co zrobisz, babcia? Siema. Człowieku, złamałeś mi nos. Babcia, nie masz szacunku do ludzi. No! <laughs> Nie zauważyła mnie! Dobra, zrobię to dla nas. Ani! <laughs> Wchodzę na dach! Cześć! Ui! O ja latam! Ui! Dziękuję za oglądanie.